Przepraszam, mogę pytanie, czy powinna być trzecia kadencja PiSu? Yy, niedługo wybory, jak pan to ocenia? Sonda internetowa.
A w życiu, w życiu, panie, za dużo afer.
Dlaczego? Dla... Jakie na przykład? Takie dwie, niech pan jedno wymieni dwie.
No, af, afera przykładowo Odry.
Trzeba. Yy, Skąd rząd bierze na to wszystko, na te, na to pieniądze?
No, no skąd? Z naszych kieszeni, no z podatków.
Dlaczego ludzie się tu cieszą, że Duda im da te trzynastki, czternastki, pięćset plus, czy tam in...
Z pod... Jakie, panie, czter, jakby dał mi czternastkę, to niech, ba, niech mi da pełną czternastkę, a nie da y, dziewięćset, y, tysiąc trzysta złotych i z tego jeszcze podatek to raz, może osiemset, dziewięćset złotych jest, a, a, a powinien mi, powinien mi dać całą, tak ile mamy emerytury czy renty, to, to jest, to jest, to jest, to jest ta czternastka.
To jest. Niech pan uważa. Odra.
No, bardzo.
Czyli pana to bolało z tą Odrą? Czyli pan za naturą?
Stadnina koni. Teraz ta, ta rakieta, co spadła i cztery miesiące, żeby nie, społeczeństwo nie wiedziało.
Tak. Jak pan to ocenia?
No, no panie, no to
Czyli śmiech na sali według pana?
mało to śmiech, to, to jest gorzej jak w przedszkole. W przedszkolu dzieci się baży, wie pan, no, można powiedzieć, informują a, i dopytują jedno drugie, a tutaj i nikt nie jest odpowiedzialny.
Rząd obiecuje
No i druga sprawa, obiecanki.
osiemset plus pan obiecuje, darmowe autostrady, leki, jak pan to ocenia?
No to, to jak, jak, jakie leki? Jak ja jestem po sześćdziesiątce, to leki jakie na, na ból, od, od bólu głowy?
Czy pan nie korzystał do tej pory?
Chyba leki to, to powinny być, to ja już wolę pięć złotych dać drożej te, za te leki, a nie za darmo, ale żeby były faktycznie, a nie leki, które są tanie, to, to, to za darmo, a leki, które są drogie, to trzynastka czy trzynastka.
Czy, czy to coś... Tak, a nie lepiej na przykład, żeby stała emerytura była większa? Co miesiąc? Zamiast tych trzynastek?
No oczywiście.
Tak byłoby najlepiej. O ile większa powinna być? tysiąc złotych, pięćset?
Na, na dzisiejsze drożyznę to, to, to co najmniej tysiąc złotych.
No i inflacji to już tyle, no bo jak inaczej?
No, no przecież inflacja wszystko zjadła, no to co, co widzi pan?
Kto tu zawini przy tej inflacji według pana? Bo tu dużo mówi na sytuację na świecie zganiają.
Nie, no, na inflację to można powiedzieć, że za, to ogólnie to yy, wie, współczynników jest więcej, nie tylko, że, że zganiać, ale yy, no, no oczywiście, że była.
Nie jest pan za tym.
No.
Jak pan myśli, uda im się teraz wygrać w tym roku, czy nie bardzo? Mają szanse jakieś?
Ja bym powiedział, że na, y, ogólnie y, społeczeństwo, no po,
Nabierze się znowu na to rozdawnictwo, czy nie? Na te obiecane?
nie, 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 myślę, że jest dużo, dużo starszych osób, które głosują, głosują i a jak się zapytać, to każdy mówi, że nie, nie, na PiS nie głosuje, na PiS nie...
Pójdą. To, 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 to...
No a skąd tyle ma poparcia?
Tak, to, to...
To jest niemożliwe. To starsi ludzie przeważnie na PiS. Młodzież to wyjechała za,
Młodzież, no to młodzież znowu nie chodzi na wybory, to jest problem.
młodzież wyjechała za granicę i nie interesuje.
Albo wyjechała.
Tak jak ja w, w, w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, no to stałem i żeby było lepiej, stałem na bramie, jak to mówię, w, w, w hucie, żeby, żeby tę kom, komunę zlikwidować, a teraz
Nie, nie jest. Dobra, ostatnie, ostatnie pytanie, na kogo głosować? Jak, dlaczego? Ma pan na kogo będą niedługo wybory?
ja bym głosował no,
Platforma, Lewica, nie wiem, P S L, Hołownia, no kto tam jest? Konfederacja?
na Hołownię na pewno nie, bo po, po, po Hołowni